Rana odrzucenia powstaje bardzo wcześnie, bo jeszcze w czasie ciąży czy niemowlęctwa, gdy dziecko czuje, że nie ma prawa istnieć. Postawa emocjonalna, izolacja, chęć zniknięcia, lęk przed istnieniem. Cechy psychiczne to niska samoocena, ucieczka w świat wewnętrzny, wycofanie. Osoba taka zakłada maskę uciekiniera. Unika bliskości, trudności z obecnością w ciele i w świecie. Cechy fizyczne. Bardzo szczupła sylwetka, często chuda twarz, ciało znikające, wyciągnięta klatka piersiowa, zapadnięte barki, delikatna budowa ciała, jakby chciała się ukryć. Czasem asymetria twarzy lub ciała. Co możemy zrobić z Ho'oponopono? Zapisz intencję. Uzdrowienie poczucia, że nie mam prawa istnieć. Do kogo mówisz? Do swojego wewnętrznego dziecka, które czuło się niechciane. Powiedz: kocham Cię, moje maleńkie istnienie. Przepraszam, że nie czułaś się wystarczająca, by być tutaj. Proszę, wybacz mi ten ból odrzucenia. Dziękuję, że mimo wszystko jesteś i żyjesz. Przepraszam, proszę, wybacz mi. Dziękuję i kocham Cię. Powtarzaj w stanie głębokiego wyciszenia, a najlepiej z jedną ręką na sercu, a drugą na brzuchu, aby wrócić do ciała, połączyć się z ciałem. Więcej transformujących ćwiczeń znajdziesz w mojej książce 7 kroków do realizacji marzeń, która jest dostępna w opisie kanału na YouTubie. Nie wierz mi na słowo, tylko wypróbuj.